Dziś, ostatni dzień sierpnia, Ewangelia Mateusza, 25 rozdział, wiersze od 14 do 30. Ukrył pieniądze swego pana. Gdy o tym fragmencie myślę, to jakoś kojarzy mi się to z ukryciem pana Jezusa w grobie. Jak ten człowiek, który otrzymuje jeden talent, bierze go, zawija w chustę i go kryje gdzieś głęboko w ziemi, to myślę sobie o ciele Chrystusa, które również zostało złożone w grobie. I oczywiście my też możemy, wszelkie, wszelkie te dary, które otrzymaliśmy, począwszy od Krztu Świętego, aż po, aż po sakramenty kapłaństwa, małżeństwa, możemy to wszystko jakoś pogrzebać, możemy sobie to gdzieś właśnie włożyć głęboko w ziemię, żeby jakby o tym nie pamiętać, nie myśleć, nie odnosić się do tego, nie odwoływać, bo w tym darze jest także zadanie. To nie jest tylko dar, to nie jest tylko coś, co mogę mieć, na co mogę patrzeć, czym się ucieszyć, ale z tym związane jest zadanie, aby to pomnożyć. Możemy od tego uciekać, ale przychodzi taki moment, w którym ten, który nam to daje, pyta nas się o to, co żeśmy my z tym zrobili. Czy nie lepiej było dać to komuś innemu, aby to pomnożył? Bądźmy jak ci właśnie, którzy otrzymali pięć i dwa talenty. Wzięli i natychmiast swoim życiem, czasami ryzykiem, które podjęli, ale pomnożyli to dobro duchowe, które otrzymali. Niech Was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn i Duch Święty. Amen. Do usłyszenia.